Dzień dobry kochani, zaczynamy dzień, zaraz będzie trening, a po treningu zabiorę Was do butiku Dramy. Jest bardzo dużo nowości, więc chciałabym Wam je pokazać wszystkie. Więc dzisiaj po południu spotykamy się na Mokotowskiej czterdzieści sześć A, a ja Wam pokażę wszystko przez internet. Też będzie sporo pielęgnacji skóry. Prosiliście mnie bardzo o kod rabatowy na Nojofarm, na produkt Skin i będę go miała dla Was. Wiem, że to jest jeden z Waszych ulubionych produktów, więc jak tylko skończę trening, to wyjdę, powrzucam Wam, bo to jest taka suplementacja, która naprawdę ewidentnie robi dobrze na skórę. Zobaczcie tutaj, ja nie mam żadnych filtrów, w sensie z Instagrama, bo filtry pięćdziesiątki zawsze mam ze sobą, niezależnie od tego, czy jest słońce, czy jest zima. Ale o tym wszystkim po treningu, bo widzę, że już Kuba na mnie czyha.